W 99 nocy w lesie, ale na evencie. Ładuje nam się, gram z Pixelkiem Gaming.
Oczywiście. I codziennie trzeba oglądać właśnie kogo?
Ej, weź sobie potkę, weź potkę, weź potkę na ogień.
Po co?
Gdzieś sobie weź. No nie chcesz sobie ogniem latać?
Okej.
Wiesz, rzucać?
Nie.
A.
Weź ścisz to.
Co?
Tą grę.
Co? Ile już pralek jest? Okej, give me that.
No.
Give me that.
Ścisz tą grę.
Którą?
No to!
Czy ty słyszysz jak... Zobacz, ile jest już skrapu mamy.
No widzę.
Okej, dobra, już.
Polecam. Katarzynę Walaszczyk.
A ja Pixelka Gaming, chwilę. Co? A już o którejś nocy w ogóle będzie admin X, czyli siekiera admina?
Nie.
To jest zbyt OP. Stary.
Aha.
To duże drzewa na hita robi. I nie jedz ciast. O, coś admin napisał.
Fox.
Ja tutaj.
Widzowie, pamiętajcie. Jeszcze dzisiaj będzie odcinek z Steal a Brainrot. Albo nie będzie, nie wiadomo.
Nie wiadomo, nie wiadomo, lecz wiadomo, że nic nie wiadomo. I fajnie będzie, gdy będzie.
Tu, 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 tu.
Widzisz, ile my już skrapu mamy?
Tak.
Tak.
Weź te drewno. Trzeba przynieść drewno.
Chętnie bym chciał, gdybym miał worek. A no właśnie, worek się przyda.
Wiesz co?
Racja, worek, worek, worek. Worek.
Wiesz co?
Co?
Ja chyba wyjdę z gry i przejdę na komputer i... A nie, w sumie ja chcę być na komputerze. Tam już nic. Już lecimy dalej.
A stary, to mój odcinek.
Co?
To mój odcinek, tylko tak mówię.
No wiem, ale przecież lecimy razem.
No wiem, wiem.
Tak ja się bronię w razie czego. Ja jestem dobry z siekierki, patrzaj. Nic się nie zada. Nic się nie zada.
No wcale, wcale.
No bo...
Yo.
Patrz.
Stary.
Ale leci. O kurde!
OP technika!
Nic nie mówiłem, nic nie mówiłem, nic nie mówiłem, widzowie, nic nie mówiłem. A ile informacji, jaka informacja?
Ej.
Handlarz przyprawy, po co nam ten handlarz przyprawami?
Po to, żeby mieć lepszą torbę.
No, ale przecież to będzie nie zmienia, przecież my będziemy najlepsi.
Właśnie.
Wiecie, dzięki temu, wiecie czemu.
Czemu?
Ja pewnie w połowie grze się odłączę, bo ja tylko chwilę będę grał, albo mam pomysł. Co ty na to, że patrz, komputer jest włączony.
Ej, zobacz, weź sobie ognisty worek.
Co?
On jest OP. Jak do niego...
Gdzie jest?
Chwilę połączę się z tobą.
Jestem.
Połączyłem się z tobą.
I co, mam ognistowany? Nie mam. A, zabrał mi chłopak.
Bo go nie wziąłeś.
Ej, to dawaj tak, że ja teraz odchodzę od kompa, w razie czego, gdy ty zginiesz, to ja w razie czego cię ratuję, i odbieram te diamenty, które będą.
No.
Co ty na to?
Okej.
Bo ja nie chcę stracić
Jasne, jasne.
eventu z labiryntem, więc nie chcę.
Jasne.
Więc w razie czego cię będę ten.
Jasne, to ty na awku będziesz, tak?
Tak, ja będę miał.
Jasne. O, chwilę. Admin Xy powinny teraz zacząć się respić.
Jak to?
Nie wiem, czy tak teraz już są, ale za chwilę.
X,
Powinny chyba się.
X.
Tak mi się wydaje.
Weź coś zjedz, bo ja nie... A nie. Muszę coś zjeść. O, am nam nam. I co, ty też coś jesz?
Nie?
Mhm.
Co to jest?
Gramy w koszykówkę.
Ej, zobacz, co ja mam. Chyba jakiś oswajacz. Zacz.
Pokaż.
Jakieś... Ja podejdę.
Pokaż.
Widzisz?
Nie, nie widzę. A to nie jest ta trąbka, którą połączasz?
Nie.
A to nie wiem, to może jest jakaś strzelba.
Ja też nie wiem. Chwilę spróbuję jak na przykład królika tym oswoić. Chwilę, play.
Tu, tu, tu. O nie, dlaczego nie jestem?
A tak, ja tym oswajać mogę.
Mhm.
No, play.
Kupujemy dużo półek.
Tak, cyk, cyk. Ej.
Co?
Ja chyba oswoiłam mojego królika. Mam...
Serio? Po co ci królik?
No nie wiem, wiesz, muszę zobaczyć. No jak to działa?
Ja cały czas sobie buduję. Nie wiem po co, ale okej.
Okej, ciekawie ta trąbka działa, tak ci powiem.
Podaję.
Nie wiem, że jakby klikasz jakieś zwierzę i jakby wiesz, masz coś takiego jakby, że to, że jakby że jakby dostajesz takie coś i to musisz jakby klikać tak, coś takiego jak ryby i po prostu jak to zrobisz, to szczerze sam nie wiem, co się dzieje.
I co? Mhm. O, ale.
Jest głęboko w lesie, fajnie.
Możesz jeszcze trochę ściszyć, bo widzowie to dobrze słyszą.
Okej, jasne.
A dla mnie to jest... Popatrz, ja z typkiem buduję obronę.
A wiesz co? A wiesz, skąd mam bandaż?
Skąd?
Bo moja klasa ma.
Co ma?
Zacz. O taki flecik jakiś mam.
Mhm. I co on ci daje?
Właśnie sam nie wiem do końca.
Okej. O! Obudowaliśmy już całe.
No.
Ile jeszcze tego mamy?
O kurde, ja mam tego dużo.
Garnek. Garnek kraftujemy. Co nie?
Ja tu stawiam byle gdzie.
Ej, nie trafiłem.
Utknąłeś?
Ja?
No?
Nie.
Nie? Na pewno?
Nie, na pewno, na pewno.
O Jezu, słabo.
A co, to było twoje marzenie?
Tak.
A okej.
Ja kupuję milion półek. Marnowałem nam cały skrap, nie wiem po co.
Brawo.
Nie ma za co. Czekaj. Trzeba dać... W razie czego się przy...
Silne skrzynie spadają z nieba? Co?
A, że te meteoryty i lawowe skrzynie spadają.
Co? Od kiedy jest coś takiego?
No. No bo przecież lawowy biom.
Ale nie, wtedy jeszcze nie spadały z nieba. Jakby.
Spadały.
Nie?
Mi się wydawało.
Ej, yo, ty, jakie to jest tope. I co mi... O, tarcza mi dropła.
Tarcza?
No.
A, nawet nie wiem, co ona daje. Ona chyba broni, wiesz, bo to jest tarcza, więc... <laughs>
Serio? Nie wiedziałem. Chwilę, pokażę ci, jak ten flet działa.
No.
Zobacz. Tutaj? Jak było coś takiego.
Mam raz.
Mam.
I co dzięki temu robisz?
Nie wiem. Okej, teraz chcę marchewkę. Jasny, stary.
To co chcę marchewkę?
No królik. Chcę marchewkę.
O, skrzynka ogniska.
Serio?
A nie, to bo to jest ta wiesz.
Ja wiem. Dobra, ja mu daję marchewkę i zobaczymy, co się stanie.
Ta, którą ty otworzyłeś. Jej, co mi dropnie?
Ej, ja go...
<gasps> Piła łańcuchowa!
Zobacz, ja go oswoiłem! Ja go oswoiłem. Chwilę.
Piła łańcuchowa mi dropła. Gdzie moja piła łańcuchowa?
Ej, zobacz! Mam swojego królika.
Ej, nie mam.
Zobacz.
O! Piła łańcuchowa!
Serio?
Tak!
Ej, ale zobacz, ja mam swojego królika.
Jo, idzie za tobą?
No.
Aha.
Tylko przez niektóre rzeczy przejść.
Ej, bo ja potrzebuję jeść. Masz coś do jedzenia?
Ja nie. Nie.
Ja potrzebuję jeść. Ja zginę za chwilę.
Stary, a nie możesz jakiegoś królika zabić?
Wiem, mam piłę.
No dokładnie.
I to mi... Co?
Ej, beczka!
Ile beczek?
Właśnie. Ej, nie. Ej, bo przez 8 beczek można wbić ten. Chwilę, który to był?
Jej, mamy wyższy level. W końcu. Czekaj, co tu mam? Co ja mam? A, jedzenie. O.
Ej, piąty.
Piąty level? O, za chwilę będzie szósty.
No.
Bo ja mam jeszcze beczki.
Masz?
No.
Chwilę. C. Ej, to daj, dorzucaj.
Kurde, brakuje. Jest!
Yo, szósty! Ej! A wiesz, że za to się diamenty dostaje?
Utknąłem!
Za maksymalny level?
Ile?
Nie wiem. Ej, yo! Ej, widzowie.
Ja muszę coś zjeść, bo ja za chwilę zginę.
Ten event jest taki mocny.
Ojej. W końcu.
Ej, nie. Nie.
Co?
Nie. Po prostu ten event jest za mocny.
Co? Dlaczego? Coś stało.
No. Skrzynie z nieba spadają.
A gdzie jest następna skrzynia?
Nie wiem. Ale sam widziałeś. Ile ja spróbuję wilka oswoić.
To jest brązowy królik. Dlaczego on jest brązowy?
Bo ja go oswoiłem.
On sobie... O! Co tu powstało? O kurde, Paweł wrócił. Czekaj, to ja nie patrzę. Żeby nie było.
Okay. Ja próbuję wilka oswoić. Oswoiłem?
Swoje wilka?
Nie.
O tak!
Tak?
No patrz, nie atakuje się. Teraz musisz... Nie wiem.
Do ognia wracać teraz muszę.
Po co?
No bo mamy maksymalny level. Ej, yo. O, jelonek. Ej, ale te...
Gdzie jest łoś?
Tutaj. O, łoś polazł.
Łoś. Łoś, leoś. Musi marubi. Lubi.
Jestem ciekaw tylko, gdzie ten flet będzie można znaleźć.
Usiądź sobie tych poduch. Masz dwie.
No, ej. Nie no, to jest taki fajny.
Czekaj, wstań jeszcze trzy. Proszę bardzo, siadaj.
Okej, <laughs> dzięki. Dobra, widzowie, tutaj po prostu trochę rzeczy w realu robimy.
Właśnie.
Dziwnych.
No, więc wpadajcie na Pixel Gaming. O, byli. M, I. O, fajnie.
Ej, my jesteśmy głupi.
Dlaczego?
Na mapie można. Ej, jakaś nowa miejscówka. Jest.
Dlaczego nie?
No spójrz sobie na mapkę.
No widziałem jakieś te budownice.
No. Mi się wydaje, że chyba właśnie tam można znaleźć te.
Cze?
Ej, jak to się nazywało? Flety.
Lety?
No, a gdzie mój królik? O, tutaj.
Królik? A. A co on ci daje?
A mogę? Właśnie sam nie wiem. Mam z tobą wsparcie. Idźcie Ile my mamy dzieci?
Ja chcę zabić twojego królika.
A możesz?
No? O nie, nie, nie.
Bo on jest oswojony. Ty, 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 ty.
I super żony.
Co? Ej, weź sobie ten najlepszy worek.
Najlepszy?
No. Tutaj, tutaj na ogniu.
Czy? Czekaj, bo ja tutaj muszę włączyć i teraz to trzeba tutaj spalić. Nie wiem, tego jeszcze. No tak, dobra.
Dobra, mamy razy 5, więc fajnie.
What?
Młot?
Wow, mogę niszczyć różne te.
Ty nigdy młota nie miałeś, czy co?
Nie. Nie, dlatego nie trafiłem. Tak.
W tej chatce nie ma.
Ja chcę wszystko zniszczyć. Jest!
Ej, widzę dziecko.
O, fajnie.
Podnieś mi to.
Ej, chcesz pójść po dziecko?
Nie.
Bo to jesteś totalnym prosem. Mam jeden bandaż.
Wiecie, że ja ogółem troluję widzowie, więc...
Ej, widzę
Wiecie, co straciliście przeze mnie? Nie, chyba nie wiecie. Patrz. Tu, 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 tu. Już niczego nie zdobędziecie.
Serio? Ale że i tak mamy szósty poziom.
La, la, li, la, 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 la. Li, la, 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 la. Czekaj, ja muszę zagrać przy jakimś... O, li, la, la, li, la, la, la.
Ej, ten wilk mnie nie atakuje.
La, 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 la. O, masz tę marchewkę, będę miał własnego królika chyba.
No właśnie wiem.
Ale potrzebuję mięsa. Potrzebujemy, mam nadzieję, że się naje królik. No dlaczego to nie działa? Dlaczego go nie mogę zabić? Tylko królik. Czekaj,
Okej, widzę alfa wilka, więc fajnie, fajnie.
ja chcę oswoić tego wilka, bo muszę go znaleźć.
Wilka? Właśnie ja też chcę, tylko zacz.
O tu.
No spróbuj, spróbuj. Spróbuję swoić. Nie pytaj mnie, co się stanie. Widzisz?
Tu.
Czemu ci się takie emotki pokazują?
No bo to jest, że dobrze gram.
No, okej. Dobra, rzucamy ich.
O, chcę dwa steki nagle. Ja potrzebuję...
Stary.
Ja muszę znaleźć jakiegoś... Okej, gdzie jest wilk? Muszę znaleźć wilka.
Ej, ale to tych...
No.
I co, idziemy?
Ej, tak widzowie? Ej, w sumie ja mam fajerka. Mam dwa fajerki.
Na telefonie. A ty, Antek, co robisz na tym komputerze?
Nic, po prostu czekam aż diamenty.
Awczy.
Ja tutaj sobie włączyłem grę, żeby zdobyć itemy, ale nie patrzę. Serio.
A po co ci grę włączać?
No bo można zdobyć takie fajne diamenty, które mi
Bo będą takie dobre rzeczy.
To znowu jakiś event?
się przydadzą.
Tak.
Tak, ale ja nawet nie gram na nim.
Na tej grze nie grasz?
Nie, ja chcę sobie zdobyć diamenty.
Tak, tylko jakby włączył komputer, żeby...
Zdobyć diamenty.
No. Bo na takim jednym był, ale nie wiem, czy na pewno.
Ale zaraz, no jak ty nie grasz w tą grę, to po co ci te diamenty?
No bo czasami gram w tą grę tylko.
Tylko, że jakby teraz nie gra.
A!
O to chodzi.
Znaczy chodzi o to, że nie, że teraz gram, tylko że podczas innych rund gram.
O! Tak, tak.
Aha.
Bo to jest gra, że jak się zdobędzie te diamenty, to później można kupować takie postacie, no i ten, pieniądze.
No a to z jakiej okazji te diamenty zdobywasz?
Po prostu event.
Eventu.
Ale ja i tak na nim nie gram, bo ja...
A, event jest. To drugi event ci leci, no.
Co? No bo ja wolę... Ja to wolę o 21 grać niż tutaj.
No to po co to włączałeś teraz?
No, żeby zdobyć diamenty dodatkowe?
No ale Antek, no masz
A no to mogę jeszcze wyłączyć, jeśli chcesz.
Ej, a odrodzisz mnie? A zabijesz kultystów i mnie odrodzisz?
No mogę, ale...
Chwilę.
Albo za chwilę przegram.
Ej, a zobacz przynajmniej co to robi.
Szybko się da.
Ej.
Kosmiczna, kosmiczna.
5, 5.
Ja to właśnie wyłączam, tylko muszę uratować Franka. Bo jak zawsze przegram. Co to jest? Co to jest? Co to jest?
Półki.
Ej, półki. Czekaj, gdzie oni są? Ja nie chcę was. Cześć. Ja was nie chcę. Ile razy mam mówić? Gdzie są półki, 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 półki. Ja was nie chcę. Ile razy mam wam mówić? O kurde.
Stary, masz boosting pada.
Wiem. Czy to jakimś cudem weszli?
O!
O, dlaczego się odrodziłeś?
Nie wiem, ktoś mnie uleczył, ale mam mało HP-ka.
Chyba cię. Okej, ja to ich same odspamię i zabijam przez półki.
Dzięki, dzięki wielkie, dzięki, dzięki, dzięki. No, mamy już.
Zabić tego królika. Dlaczego nie mogę go zabić?
Tutaj.
To jest wkurzone. O, tu jest ta kosmiczna skrzynka. Weź zabij, a ja zdobędę tę kosmiczną skrzynkę.
No właśnie zabijałem.
Co ona mi dała? O, włócznia jakaś.
Jaka? To nie włócznia.
Laserowa. Znaczy laserowy miecz.
Nie.
Czekaj, ja chcę sprawdzić, jak ona działa. O kurde.
Dobra, widzowie, tutaj OP rzeczy się dzieją. Ja też mam właśnie ten mieczyk.
O kurde, jestem głodny. Gdzie jest ciasto? Gdzie jest ciasto?
Ale wiesz, że ciasto nie daje?
Daję.
Ale mało.
Nie daję mało.
Mało, bo ono jest stworzone, żeby dawać życie.
Nie tylko, patrz.
Serio? Ano?
No tutaj dużo.
Racja, jednak.
Diament. Diamenty! Diamenty! Jest. Jest, diamenty. Na co czekałem? Ja już wychodzę z gry.
Serio?
Tak, ja tylko na diamenty czekałem. Ile otrzymałem? Jeden. Nie, ile?
Ale później będą.
Trzy.
Gdzie diamenty?
O, leżały tam. A ty już nie masz? Ty już ich nie możesz wziąć?
Ale gdzie?
A były.
Ale poza półkami?
Były na środku.
Na środku? Serio?
Tak. Aha, czyli je straciłeś.
Ej,
Zbroja! A nie, to jakiś...
co?
Co to jest?
Co masz? Pokaż. Wiesz, co to jest?
Co? O kurde!
Już wiesz co?
Tak! Mogę to wywalić dla siebie? Mogę? O, mogę. Masz to, bo ja wychodzę już z... A nie, bo jeszcze będą diament, tak?
No, powinny być.
Ale weź.
O, są, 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 są.
Są? Są?
Give me that, give me that, give me that.
A ja ich nie mam. A, czyli pewnie tobie się dopiero zrespawniły.
Ano, racja, racja.
Ej, dam ci to, bo ja i tak nie gram. Weź sobie to.
Jasne, dzięki. Do obrony mi się na pewno przyda.
To ci mogę dać. O, patrz, to i masz jeszcze tę piłę.
Jasne.
Tu flet, to wiesz. O, tu miecz.
Miecz sam mam, więc...
Nie, masz?
No mam.
A w sumie i tak nie gram.
Ej.
Ale ja chcę być na evencie, to która jest godzina? To ja chyba wychodzę z gry, ale nie wiem. Myślisz, że już więcej diamentów nie będzie?
No nie wiem. Ale tak mniej więcej ile było?
A byłeś na evencie jednym?
Tak.
I były dwa razy spadały diamenty?
Tak.
Dwa razy?
Tak.
Czy raz spadały?
Dwa.
Dwa.
Ej, zobacz ile to na desce daje.
Co? Co daje?
Całe. Całe.
Co daje?
Jeszcze to, że to na desce daje całe życie.
Co daje?
Oto. Oto.
Co to jest?
Takie jedzonko. To daje całe życie. Jeszcze cały głód. To jest zbyt OP.
Wiesz co?
Co? Dobra, widzę.
Weź tutaj ten.
Przepraszam, że do się nie odzywałem.
Jedz ciasto, a ja nie chcę, ja nie gram, bo ja chcę tylko zbierać diamenty, bo
Jasne, jasne, tak będzie deszcz, to ja ci zbiorę. Jasne, stary. Tak widzę. Naprawdę bardzo przepraszam, że się teraz nie odzywałem. Montuj. Tak, bardzo naprawdę przepraszam. Tarczę tutaj, tu, tu. Jasne? Diamentów nie ma. Okej, jasne, jasne, fajnie, fajnie. Tutaj oczywiście admini nam kosze zrespili, jak widzieliście. A tu to co mamy? Więcej koszy. Dobra. Dobra, to się zamienia w jedno wielkie miejsce z koszami. To nie lubi biegać. Ale to jest zbyt OP. To starczy na tyle czasu, że ja mogę tak sobie na luzie pobiegać. Tutaj i na luziku wrócić totalnym.
Widzowie, mi się powoli, jak widzicie, bateria kończy. Więc nie wiem, czy jeszcze ten odcinek będzie jakoś długi. Za chwilkę.
To dużo
Widzowie, już bardzo przepraszam, niestety już nie mogę grać. I event był oczywiście fajny.
Ty masz
Widzowie, fajnie się grało, ale niestety event się skończył.
Bo podobno tata nas.
Pa!